Z życia Pola Wiśniewska może wydawać się jak prawdziwy spektakl pełen emocji i zawirowań. Dowody na to dostarcza ostatni wywiad, w którym mówi o swojej roli jako matki i doświadczeniach związanych z nowym życiem rodzinnym. Ten niezwykle utalentowany artysta, który na co dzień współtworzy grupę Ich Troje, niezmiennie przyciąga uwagę mediów, szczególnie po ślubie z Michałem Wiśniewskim w roku 2020. Pola ma 6 dzieci, a najnowszym dodatkiem do rodziny jest drugi syn, Noel Claude, który urodził się w maju 2023 roku. Jej dotychczasowe życie z Michałem, liderem grupy, jest pełne radości i wyzwań, ale to nie wszystko. Warto przypomnieć, że przed powiększeniem rodziny z Michałem, Pola już miała czwórkę dzieci, Julię, Adama, Poli oraz Piotra, co czyni ją macochą dla trójki starszych pociech Michała, Xavierę, Fabien i Etienne. W rozmowie, która miała miejsce w programie Plejady, Pola poruszyła temat relacji z dziećmi oraz wyzwań macierzyństwa. Mówiła o tym, jak ważne jest dla niej, aby ogarnąć domowe obowiązki i wychowanie dzieci z pełną odpowiedzialnością. Wspomnień przy tym nie brakuje, podkreślając, że mimo trudności związanych z wychowaniem dzieci, znalazła w sobie siłę, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu. Stwierdziła, że wiele matek może nie chcieć prosić o pomoc w opiece nad swoimi pociechami, co może prowadzić do poczucia osamotnienia. Pola w swoim wywiadzie zdradziła również, jak wyglądają jej relacje z pasierbami oraz z ich ojcem. Zauważyła, że budowanie zaufania i otwartości to proces, który wymaga czasu i zrozumienia. Wspomniała, że nieważne jak trudne bywają sytuacje, istotne jest, by podchodzić do wszystkiego z empatią i miłością. Cieszy się, że pomimo wyzwań udało jej się nawiązać silne więzi z rodziną. Mimo faktu, że Michał Wiśniewski zmienił wyznanie, pytany o ich związek w kontekście religijnym, Pola wyjaśniła, że nie ma to dla nich większego znaczenia. Kluczowym elementem ich relacji jest wzajemne wsparcie i zrozumienie, jakie dają sobie nawzajem w trudnych sytuacjach. Przywołując wspomnienia, Pola opisała również czas, kiedy wraz z dziećmi starała się odnaleźć się w nowej rzeczywistości po rozwodzie Michała. Wspólnie z pociechami poszukiwała nowego miejsca, gdzie mogliby czuć się szczęśliwi i bezpieczni, co po raz kolejny podkreśla jej ogromną determinację i miłość do rodziny. Mówiąc o swoim macierzyństwie, Pola nie unika trudnych tematów. Przypomina, że matki często borykają się z wyzwaniami, z którymi nie chcą się dzielić, a branie na siebie coraz większej odpowiedzialności może być przytłaczające. Jednak z przekonaniem wskazuje, że każda z tych chwil jest cenna i kształtuje przyszłość. Nie da się ukryć, że historia Poli Wiśniewskiej to nie tylko opowieść o macierzyństwie, ale także o poszukiwaniu balansu w życiu, miłości oraz relacjach międzyludzkich. Jej droga, pełna zarówno wyzwań, jak i wspaniałych chwil, to prawdziwe świadectwo siły kobiety, która nie boi się życia w pełni.